Hej, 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 witam was bardzo, bardzo serdecznie. W towarzystwie tej mrocznej, nie wiedzieć czemu muzyki. Ja jestem Rock, a to jest Space Engineers. Między nami mówiąc, powinienem nagrywać coś innego, ale nie mogę się oprzeć, ta gierka jest po prostu cudowna. Zbudowaliśmy statek, który z tej perspektywy nie wygląda zbyt dobrze. Nie jestem specjalnie szczęśliwy z jego wyglądu. Proporcji nie udało mi się zachować tak, jakbym chciał, ale statek jest to i owszem. Dzisiaj zbudujemy kolejny. Mam kilka planów budowlanych, ale ten akurat statek muszę budować z pamięci. Yy, widziałem go kiedyś na jakimś filmie albo w jakiejś grze i dzisiaj nie jestem w stanie powiedzieć, co to było. Może wy znajdziecie przykład takiego statku gdzieś. Sięgnijmy zatem po osprzęt, jaki będzie nam potrzebny tutaj. Na pewno to będzie mały statek, więc i mały silnik. Generator grawitacji raczej nam się nie przyda, duży reaktor też nie, ten kokpit też nie. Chociaż w zasadzie kokpit to kokpit po prostu. Niezależnie od statku. Żyroskop weźmy sobie i rotor w małym statku nie będzie chyba potrzebny. Podwozie. Dobra. Chyba możemy wchodzić do świata gry. Kolor tylko wypadałoby wybrać. Może zróbmy coś zupełnie niekonwencjonalnego. Może... Czy ja wiem? Hmm. Coś w tym odcieniu. Chociaż ten statek, który pamiętam, był szary. Dobra, nie kombinujmy. Niech to po prostu będzie szary statek. Ewentualnie dorzucimy mu trochę kolorów. Zacznijmy od nowy, mały statek. Pierwszy obiekt mamy zrobiony. Mhm. Zrobimy sobie... Znaczy to chyba mi czerni wyszła, ale dobrze. Już niech już tak będzie. Jak ma być czarny, to niech będzie czarny. Postawmy tu kokpit. Mhm. Obróćmy go sobie. Właśnie nie tak. Strasznie mam problem z opanowaniem obracania tego. Jest wyjątkowo upierdliwe zajęcie.
Okej. Okay. Ach, to diabła. Jest! Uff. Dobra. Dobra, dobra, spokojnie. Zaraz ustawimy sobie yy, osie symetrii, albo płaszczyzny symetrii. Osie symetrii, linie symetrii, płaszczyzny symetrii. Wszystko się człowiekowi miesza w głowie. Dobra. Trzeba ułożyć ten pierwszy ważny kształt. Tu sobie zostawimy miejsce na, na silniki i inne rzeczy tego typu. Jeszcze myślę, że dorzucimy nie tyle silniki, co generatory mocy. Będzie bardzo nam potrzebne. O, wyłączyłem jetpack. A mroczna muzyka ustąpiła trochę miejsca mniej mrocznej? No, niekoniecznie. Będzie nas dzisiaj muzyka w kosmosie straszyć. Na to wygląda. Spodziewam się w każdej chwili, że mnie obcy zaczną napastować. I to tacy obcy, którzy nie są zbyt przyjaźni. Wiecie, co chcę zrobić? Chcę najpierw zrobić tą symetrię między kabiną. Tylko czy uda się tą symetrię zrobić tutaj? Nie do końca będzie to łatwe, ponieważ klocki... Yy, klocków nie da się ułożyć pod innym kątem niż czterdzieści pięć stopni. Więc nie da mi się uzyskać dokładnie tego samego kąta. Tutaj trochę oszukamy. Trochę oszukamy. Jeszcze sprawdzę wysokość tego, tej kabiny. Zdaje się, że powinna być na trzy klocki. Jest trzy klocki, jest trzy klocki. Więc... Mhm. Powiedzmy umownie, że mniej więcej to mamy, co? No. Może być? Zgodzimy się, że jest ok? Zgódźmy się, co nam pozostało. Dobra. Oczywiście kształt się wydaje dosyć yy, niekonwencjonalny. Przynajmniej na razie. Mhm. Dobra, to jest taka oś symetrii. Zróbmy to. Tu na pewno będzie nam potrzebna. Oraz tu. A w oddali nasza stacja kosmiczna. Pięknie wygląda. Dobra. Mamy to. Zaczniemy budować sobie Z boku. Jakby chcę, żeby kabina była integralną częścią tego całego kadłuba, żeby też decydowała trochę o jego wyglądzie. Mhm. Dobra. Mniej więcej taki to kształt miałby być. Chodzi mi o taki mm, obły trochę. No te, te kąty są... Ja chyba za krótki zrobiłem ten kadłub, wydaje mi się. Dobra, zatem troszkę zmieni się... Nie, to będzie źle. To będzie fatalny pomysł. Powinien być wyższy. Cholerny świecie. Dobra, pozbądźmy się zatem linii symetrii na chwilę. Mhm. Dobra, spróbujmy obudować go z tej strony. Może niepotrzebnie się pozbyłem linii symetrii. Teraz dorzucimy coś tutaj. Przy tym czarnym kolorze nie do końca widać, jak te klocki wyglądają. Na szczęście na kabinie można też budować. A, czy nie można? Nie można. Dobra, spokojnie. To jest, wszystko jest jak najbardziej zaplanowane, ponieważ można budować tutaj. Więc to nam rozwiązuje pewien problem, ponieważ te klocki dorzucimy tu i te ukośne zainstalujemy w ten sposób, przypinając je do tych. Ale to też popełniłem błąd delikatny właśnie. To się zaczną unosić w powietrzu. O, właśnie tak. O, właśnie tak. Zejdźmy trochę niżej. W porządku. Jako że te kąty możemy uzyskać czterdzieści pięć stopni tylko, to trudno uzyskać takie obłości. Przynajmniej na takim statku, który ma taki wymiar jak ten nasz tutaj. Dobra nasza. I zejdźmy trochę niżej. Idealnie? No, w miarę, w miarę idealnie. Ciekawa konstrukcja, co? Ciekawa konstrukcja. To z przodu jeszcze nic nie robimy mu. Ale to się zaraz zmieni.
Potem te miejsca... Może zróbmy inaczej. Muszę zmienić ten kolor. Potem najwyżej go pokoloruję. Przez to, że klocki są układane... Znaczy, krótko mówiąc, nie, nie widzę, jak układam klocki, ze względu na to, że ten kolor jest yy, czarny. Dobra, właściwie cofam to wyzwanie. Wątpię, żeby wam się przypomniało, z jakiego to yy, filmu pochodzi ten model, bo on niestety ze względu na yy, możliwe kąty jest trochę inny niż pierwotnie zakładałem. Jest zupełnie inny niż pierwotnie zakładałem. Zrobiłem go za krótkiego, ale to nic. Może wyjdzie nam coś ciekawego tutaj. Wszystko jest możliwe. Nie wiem, czy wiecie, bardzo dużo ciekawych wynalazków powstaje z-, zupełnie przypadkowo. Teraz wam opowiem o jednym. Ja jestem z wykształcenia budowlańcem, więc moje przykłady czasami będą budowlane, co właściwie nie jest takie złe. Ale nie wiem, czy jest taka substancja, <laughs> substancja, taki materiał budowlany, który nazywa się żelbet. Niektórzy błędnie mówią o nim żelbeton albo żelazobet. Nie, częściej żelbeton. To jest błędne sformułowanie, tak nie należy mówić. Yy, ponieważ żelbet to jest materiał, to jest skrót od żelaza i betonu. Jak się skróci tylko jedno, na przykład żelbeton powie, to człowiek ma wrażenie, że to jest beton pomieszany z żelem. I niektórzy ludzie na sprawdzianach tak pisali, więc to nie. To jest beton i żelazo. I ten żelbet powstał zupełnie przez przypadek yy, i stworzył go facet, który robił doniczkę. Facet robił doniczki z betonu właśnie, takie cienkie, i cały czas mu się rozsypywały. Cały czas się... Był, ten beton był zbyt kruchy i doniczki musiały być bardzo grube, żeby... Yy, że, bardzo grube i ciężkie, żeby yy, można było, żeby wytrzymywały po prostu. I facet wpadł na to, żeby dać taką siatkę tam ze stali, z takich cienkich drucików stalowych. I wiecie co? To zadziałało. Yy, okazało się, że dzięki stali cienki beton stał się równie wytrzymały jak inne materiały. I w ten oto sposób przy produkcji doniczki powstał żelbet. Tada! Dobra. Mały reaktor będzie nam na pewno potrzebny. Ta, ta nisza, która jest tutaj, jak widzicie, przyda nam się właśnie na reaktory. Jak widzicie, trochę ich tu dałem. Żyroskop niech będzie, ale wyłączmy Tak w zasadzie wygląda ten żyroskop. Jeden wystarczy. No i dobra, i to zamkniemy tutaj. I co? Skoro mam tu tyle miejsca, głupio go nie wykorzystać, prawda? Niech tych silników będzie tutaj od groma i one będą ukryte tu, bo nie są nam zupełnie potrzebne, nie musimy ich widzieć. Natomiast silniki, zawsze jak się dorzuci silnik w takim statku, on od razu lepiej wygląda, nie uważacie? Wow! Kokpit poszedł w diabły. Kokpit, którego układałem tak długo. Problem polega na tym. Wyłączmy tą symetrię. A dobra, jest. <laughs> Udało się go usunąć. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, że te silniki... Niepotrzebnie wyłączyłem symetrię. Więc jeszcze jeden tutaj. Trzeba pamiętać o tym, że te silniki muszą mieć e, e, też w innych kierunkach odpowiedniki, bo inaczej statek będzie tylko w jedną stronę latał. Nie podoba mi się, one za płytko tu wchodzą, ale to nie szkodzi. Nie szkodzi zupełnie. Bo możemy zrobić... Jak ten klocek jest ułożony? O, właśnie taką sztuczkę. Te silniki będą tu zgrabnie ukryte. Ja wiem, że ten kształt jeszcze jest daleki od perfekcji. To znaczy, jeżeli ktoś uważa, że ten kształt jest daleki od perfekcji... A, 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 a. Nie, dobrze. To ja się z nim zgadzam. Musimy tutaj popracować jeszcze nad obłościami. Bardzo lubię ten klocek. Fajnie zapełnia te przestrzenie wolne. Zawsze się rozgadam przy tych materiałach i one się przedłużają. Bardzo taka zamknięta struktura, nie uważacie? Pewnie, że tak. Trzeba umieścić też silniki, które będą Kontrowały. Czy żeśmy nie wycięli tutaj czasem czegoś? Mam nadzieję, że nie. Też mogło się tak zdarzyć, że wyciąłem jeden z generatorów, ale to nie szkodzi. Powinniśmy mieć z obu stron. Tak jest. Zatem mamy silniki prawo-lewo, mamy silniki i mamy silniki do przodu. Jeszcze interesują nas silniki, które nas skierują w górę i w dół. Jak je wmontować w tą strukturę, żeby to nie naruszyło jej pięknego, tam, oczywiście bardzo w dużym cudzysłowie, pięknego, majestatycznego wyglądu, co? Odpowiedzią mogą być te miejsca tutaj. <laughs> Albo też nie ma znaczenia, w którą stronę silniki są skierowane. Krótko mówiąc, a tak nie zrobimy. Nie ma miejsca tutaj na oba silniki, a nie chcemy za bardzo wchodzić do wnętrza tego statku. Żeby nie rozwalić, tu jest pięknie. Zobaczcie, idealne miejsce. Idealne miejsce na kolejne silniki. Najzabawniejsze jest to, że one muszą, mogą być odkryte. Nie ma znaczenia, czy, czy one mogą być ustawione w ten sposób. I nie ma znaczenia, że wypalają wnętrzności, ale to mi nie pasuje, szczerze mówiąc. To, że nie ma znaczenia, to nie znaczy, że można tak budować. Silnik musi mieć wylot, nie? Co będzie, jeżeli... Ach! Niedobre rzeczy się tu stały. Ale sprawdźmy, co będzie, jeżeli ustawię silnik tu? Czy on będzie palił pilota jakoś strasznie? Obróć się tak, jak chcę. Ciebie bardzo proszę. Czasami się nie chcę obrócić. Okej. Mamy to. Ale moi drodzy, dzięki temu mamy nie najgorszy nawet rzut okiem na... Zejdźmy niżej. A silniki, trzeba przyznać, dodają urody statkowi, nie? A, coś tu symetria mi nie zadziałała. Z tej strony tych silników nie zrobił. Tu jeden odleciał element. Te elementy odleciały, ale silnik nie powstał. Ciekawe. Sprawdźmy. Dobra, nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. Dorzucimy je zatem z tej strony. Bardzo dobrze. Dobudujemy ten element oraz ten element. Zdaje się, że trzeba go będzie obrócić w tą stronę.
Przez to, że te kolory są takie, nie do końca widać. Yy... To będzie zły kolor. Bardzo łatwo można przemalować teraz ten statek. O, czerwień chyba nie za bardzo nam odpowiada, co? Może na ten kolor, co go sobie wymyśliłem wcześniej. Jednak czernie i szarości robią swoje, nie? W kosmosie. A nie jakieś niebieskości. Zresztą przy, przy niebieskim kadłubie słabo wygląda yy, niebieski silnik, nie? Dobra. Mamy to mniej więcej, tą taką podstawową bryłę. To jest podstawowa bryła, tu się jeszcze dużo wydarzy. Więc yy, tak przede wszystkim chciałbym ukryć tutaj te elementy i to nawet będzie ładnie się zgrywało z, z, z wyglądem. Nie chcę, żeby te jasne elementy to były widoczne. Tu co prawda wystaje nam ta dysza, ale może zróbmy to. Znowu nie widzę. Muszę zmienić kolor, ale to nie szkodzi. Potem to sobie pomaluję na szybko. O, o. Jest dobra. Te białe kształty będą ukryte. No, powstał nam niegłupi tu kształt. Brakuje nam jeszcze silników, które nas yy, będą mogły cofać. Ale to nie szkodzi, ponieważ tu mamy inny plan konstrukcyjny. Oczywiście statek w kosmosie nie potrzebuje żadnej stabilizacji i nie po to buduję te rzeczy tutaj. One mają zupełnie inny cel i zaraz go oczywiście yy, z fanfarami przedstawię. Tylko zastanawiam się, chyba zrobimy to tak. Tu przez to będą dosyć grube te elementy. Właśnie, to się zacznie przypominać rozgwiazdę to urządzenie. Znaczy gwiazdę zacznie... Nie, nie, tak nie może być. Tak jest źle. Fatalnie. A przez to, że nie mam y, obrazka jakiegoś żadnego przed sobą, zobaczmy, jak będzie wyglądało tak. To muszę z wyobraźni i czasami nie wiem, jaki efekt da. Nie. Źle. Obróć się tak, jakbym chciał. Dobrze. Zróbmy to tak. A to zrobimy Czy w ten sposób będzie dobrze? Nie, no ten statek powinien mieć ten kadłub ze trzy razy dłuższy, żeby, żeby zachował wygląd, yy, który chciałem, żeby zachował. Dobra, zmieńmy te kolory, żeby to utworzyło jednolitą bryłę. Teraz sprawdzimy sobie, czy ten mój statek będzie latał w każdym kierunku. A, jeszcze nie. Jeszcze nie będzie latał w każdym kierunku, ponieważ zabrakło mi tutaj tych silników, które będą go odpychały w tą stronę. Dobra. Dobra, dobra. Nie jest w żadnym razie tak smukły, jakbym chciał, żeby był. Ale wydaje mi się, że to jeszcze można poprawić. Możemy popracować nad jego smukłością. A cholera, niepotrzebnie tam to usunąłem. W sposób troszkę niekonwencjonalny. Yy, po prostu zwiększymy jego wysokość. To poprawi trochę jego smukłość. Wiem, że troszkę, troszkę mi się podoba ten kształt. Oczywiście to, że on mi się podoba, wcale nie oznacza, że jest ładny. Ten jakby wpisuje się w mój gust. Cholera. Przydałoby się coś innego. Te, te, te ukośne sprawiają, że on się robi taki jakiś grubawy. Dzięki temu mamy trochę miejsca też na dodatkowe tu silniki, które muszą być jednak wpuszczone odrobinę dalej, odrobinę głębiej. Dobrze. Powinien świetnie latać w jedną stronę. Znaczy powinien mieć niezłą moc. <laughs> Jeżeli chodzi o... Proszę cię, stary, obracaj się tak, jak ja chcę.
Właśnie tak, chciałem. Tak. I teraz pytanie. O nie, nie, o Boże, co ja zrobiłem? Szlag! Odleciała cała, cała ta górna część, bo się nie miała czego trzymać. Już nic teraz nie poradzę. Ależ go zepsułem. Wiecie, co się stało? Jeżeli się oderwie te fragmenty od kadłuba, to one przestaną się trzymać. I, i stracił się tylko ten górny fragment, ponieważ tu jest kabina. Już się tego nie da uratować, niestety. Ale trzeba uważać, nie ma możliwości cofnięcia. Więc jak się popełni błąd, to po prostu trzeba go naprawiać. Powtarzając te rzeczy. Tu nie można tego wyciąć, bo do kabiny nie da się przypiąć tych, tych klocków, tak jakbyśmy chcieli. Mam nadzieję, że tak to budowałem. Zresztą wszelkie mm, zmiany tutaj w konstrukcji się uwidocznią tam niżej. Bo tu jest symetria. Aż troszkę go zrobiłem wyższego. Dobra. A tu, a tu będzie coś takiego. Mamy miejsce na silniki. Jak tam to wygląda na dole? Tak, przedłużyło się. Dobra, już symetria wróciła na swoje miejsce. Wreszcie zaczyna ten, sam, ten, ten, ten pojazd, samolot, chciałem powiedzieć. W żadnym razie to nie jest samolot. On ma jedna, jeden newralgiczny punkt, niestety. Yy... I ten punkt to, moi drodzy, miejsce łączenia tej górnej półki, znaczy tej górnej warstwy. Dobra, obróć się, proszę cię, stary, o, o, o tą wartość, którą chcę. O właśnie tu. To miejsce łączenia. Gdyby tutaj dostał, jeżeli ten statek oberwie podczas walki, to miejsce to się rozwali po prostu i będziemy musieli to naprawić. Ale tą naprawę przerzucę sobie na następny odcinek, bo po prostu jakby budowa tych rzeczy zajmuje tyle czasu, jest to tak przyjemne, że minuty mi strasznie umykają. Poprawimy to, wiem, że wygląda szkaradnie. Także zobaczymy się następnym razem. Trzymajcie się. Hej, hej. Wiem, dużo do poprawy. Do zobaczenia.